W masywnej gwieździe proces, o którym opowiadałem ostatnio, idzie dalej. Fuzja termojądrowa przekształca węgiel w cięższe pierwiastki, takie jak tlen, neon i magnez. W przypadku największych gwiazd łańcuch ten jest kontynuowany aż do momentu, gdy krzem przekształci się w żelazo. Procesy te wytwarzają energię, która zapobiega zapadaniu się jądra, ale każde nowe paliwo daje mu coraz mniej czasu. Cały proces trwa zaledwie kilka milionów lat. Gdy krzem zmieni się w żelazo, paliwo skończy się bardzo szybko. Następnym krokiem byłoby stopienie żelaza w jakiś cięższy pierwiastek, ale wymagałoby to dostarczenia większej energii, niż byłoby uwalniane. Żelazne jądro gwiazdy zapada się, a że siły między jądrami zahamują ten proces, a następnie odbija się. Ta zmiana tworzy falę uderzeniową, która przemieszcza się na zewnątrz gwiazdy. Rezultatem jest ogromna eksplozja zwana supernową. Jądro przetrwa jako niezwykle gęsta pozostałość, gwiazda neutronowa lub czarna dziura. Materiał wyrzucony w kosmos przez supernowę i inne zdarzenia gwiezdne wzbogaci przyszłe obłoki molekularne i zostanie włączony do następnej generacji gwiazd.